Antoni! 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 Antoni!
I jeszcze raz, szanowni państwo, chociaż dzisiaj władzę macie, z Trybunałem nie wygracie!
Antoni!
Chociaż dzisiaj
Władzę macie z Trybunałem!
Trybunałem nie wygracie!
Nie wygracie!
Chociaż dzisiaj władzę macie, z Trybunałem nie wygracie!
Władzę macie z Trybunałem! Nie wygracie! Chociaż dzisiaj władzę macie z
Panie ministrze, bardzo proszę.
A przede wszystkim ci zdrajcy, ci zbrodniarze, ci przestępcy
Trybunałem! Nie wygracie! Antoni! Brawo!
odpowiedzialni za wsparcie Putina, za to, że legalizują zbrodnię smoleńską, za to, że zgadzają się na to, by nie osądzić tych, którzy zamordowali prezydenta Kaczyńskiego i polską elitę narodową. To był początek tego procesu straszliwego, który dzisiaj przeżywamy. Procesu mającego na celu likwidację Polski. Jesteśmy tu po to, żeby się nigdy na to nie zgodzić. Jesteśmy tutaj po to, żeby bronić Polskę, którą chcą zlikwidować. Miejmy świadomość, że to to atak na Trybunał, atak na polskie media, atak na polską gospodarkę, atak na polskich rolników, atak na polską wolność. To wszystko ma na celu zniszczenie Polski. I robią to ci ludzie, którzy zaakceptowali zbrodnię smoleńską. I robią to ci ludzie, tacy jak Tusk, tacy jak Sikorski, tacy jak Kosiniak-Kamysz, którzy legalizują zbrodnię smoleńską.
Ciszej, ciszej, człowieku.
Pamiętajcie, musimy mieć świadomość, że wtedy zaczęła się właśnie ta tragedia, która dzisiaj ma zakończyć Polskę, która dzisiaj ma zniszczyć Polskę. Jesteśmy tutaj po to, by całemu naszemu krajowi, całej naszej ojczyźnie, wszystkim Polakom powiedzieć to, co dzisiaj tutaj mówiliście, powiedzieć to, za czym dzisiaj tutaj stanęliście, za obronę niepodległości Polski. Musimy zorganizować największą strukturę społeczną w całym kraju wolnych Polaków, wolnych Polaków, strukturę wolnych Polaków, tak aby Się przeciwstawić tym zbrodniarzom, tym przestępcom, tym wszystkim, którzy chcą doprowadzić do tego, by nie było Polski. Nie pozwólmy na to. Pamiętajcie, jesteśmy dzisiaj w takiej sytuacji, w jakiej byli nasi rodzice, nasi dziadkowie, nasi pradziadkowie, którzy znaleźli się w sytuacji walki o niepodległość Polski. My dzisiaj musimy walczyć o niepodległość Polski, nie zgadzać się na niszczenie mediów, na niszczenie struktur prawnych, na niszczenie prokuratury, na niszczenie gospodarki, na niszczenie rolnictwa, na to wszystko, co oni dzisiaj chcą zrobić jak najszybciej. To ci ludzie, powtarzam, pamiętajcie, to ci ludzie, którzy wtedy dziesiątego kwietnia zalegalizowali, ukryli zbrodnię smoleńską, a dzisiaj chcą nas zniszczyć. Nie pozwolimy na to, nie zgodzimy się na to. My dzisiaj tu, wolni Polacy, pójdziemy do całego kraju, do wszystkich naszych najbliższych, do wszystkich naszych rodzin, do wszystkich naszych towarzyszy z nami współpracujących i powiemy im: organizujmy strukturę, wspierajmy Prawo i Sprawiedliwość, wspierajmy tych, którzy walczą o niepodległość. Nie pozwólmy na to, by zniszczono Polski. Polska musi być niepodległa! Polska niepodległa!
Polska niepodległa! Polska niepodległa! Polska niepodległa! Polska niepodległa! Polska niepodległa! Polska niepodległa! Polska niepodległa! Polska niepodległa!
Pamiętajcie, po to zaczęliśmy odbudowywać Wojsko Polskie, po to zorganizowaliśmy Wojska Obrony Terytorialnej, a dzisiaj wolną Polskę, wolnych Polaków, tych, którzy będą przeciwstawiali się próbie zniszczenia niepodległości Polski. To wy tym jesteście, to wy musicie pójść do wszystkich, to wy musicie wesprzeć niepodległość Polski, bo ona jest dla nas najważniejszym działaniem, najważniejszą decyzją rozstrzygającym przyszłość dla naszych dzieci, dla naszych wnuków. To zależy od tego, czy się zdecydujemy przeciwstawić tym zbrodniarzom, tym, którzy doprowadzili do legalizacji zamordowania pana prezydenta. Dziękuję, że tu jesteście. Dziękuję, że jesteście zdecydowani. Dziękuję, że bronicie centralnego T P K. Dziękuję, że bronicie polskiej gospodarki, polskiego rolnictwa, polskiej wolności, Niepodległości. Wolni Polacy! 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 I dziękujemy, i dziękujemy Gazecie Polskiej, dziękujemy wam wszystkim za to, że jesteśmy razem, że nigdy, nigdy się nie zgodzimy, by nas zniszczono. Nigdy się nie zgodzimy, by, by takich wspaniałych ludzi, jak pan profesor Cenckiewicz, który tu jest między nami, żeby takich ludzi. Bardzo dziękujemy, panie profesorze, za pana wielką pracę, za pana wspaniałe ujawnienie agentury rosyjskiej, która chce rządzić Polską. Nie zgodzimy się na to. Pamiętajcie, nie wolno się nam zgodzić na to. Jest nas więcej odważnych, silnych, niepodległościowych, niż im się wydaje. Oni sądzą, że się ich boimy. Oni sądzą, że nie jesteśmy w stanie im się przeciwstawić. Oni sądzą, że nie wiemy o tym wszystkim, co zrobili złego dla Polski, co zrobili złego dla narodu. Niszczą polskie rodziny, niszczą polskie kobiety, niszczą polskich mężczyzn, niszczą polskie dzieci. Nie zgodzimy się na to. Niepodległa Polska, niepodległa Polska, niepodległa Polska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie ministrze, bardzo serdecznie dziękujemy. Szanowni Państwo, bo my jesteśmy tutaj z miłości do... Z miłości do... Z miłości do...
Polski! Polski!
A teraz, szanowni Państwo,